Witam Was na moim kanale. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i komentarza na moim kanale. W dzisiejszym filmie jesteśmy na Wisłoce i co? I chyba zarzucamy wędki. Pierwsza wędka poleci na typowo na suma. Będzie tak, hak sumowy z rasówkami i koszyk z zanętą. Także zarzucamy sobie. Zaraz Wam pokażę mniej więcej, w którym kierunku. To będzie taki zestaw. Nie wiem, czy widać. Chyba widać. I zarzucamy sobie. Mniej więcej w tamtym kierunku. Mniej więcej tam. Ściągamy sobie troszkę żyłeczka. I dajemy sobie na podpórkę. I tak. Tutaj sobie muszę jeszcze podpórkę bardziej wyprostować. I dać sobie ping-ponga. Mniej więcej tak. I drugą wędkę sobie zaliczamy. Druga wędka będzie na kulkę proteinową, chrobak, znaczy chrobak, biały robak i zanętą też. Ogólnie to jest zanęta typowo na kukurydziana, z kukurydzy, a na chacie dałem sobie glista też. Także co, zarzucamy sobie. O. Poszedłem ping-pong dziurę. Chyba nic się nie dzieje. I sobie zarzucamy drugą wędkę. Druga wędka poleci. Wydaje mi się, że chyba prosto. Znaczy prosto, tak bardziej po ukosie, ale zaraz zobaczymy. Też tak niedaleko.
I też tak zakładamy. Włączamy sobie w ogóle wolny bieg. I powinno być. Ogólnie jak będzie branie, to żyłka zacznie jechać ze szpuli. I co? I chyba obserwujemy. W sensie, pewnie się zaraz widzimy. Czyli co? Zaraz się widzimy. Także co, ja sobie wędki ściągnąłem. Bo delikatnie jakieś takie brania były, ale to szkoda było nawet nagrywać. I ja sobie stwierdziłem, że sobie ściągnę. I jeszcze raz sobie założę rasówek, zanęty i w sumie tyle. Także co, założyłem sobie zanętę i resztę rzeczy. I teraz sobie zarzucimy. Pierwsza poleci wędka typowo na suma. Ładnie poleciało. Teraz sobie delikatnie ściągniemy. I założymy sobie na podpórkę. Teraz sobie założymy ping-ponga. Włączymy sobie wolny bieg. Dobra, także ten zestaw jest gotowy. I teraz sobie zarzucimy drugą wędkę. Dobra.
A tą drugą to zarzucimy mniej więcej, no tak delikatnie pod skosem, mniej więcej w takim kierunku. Dobra. I też sobie dajemy na podpórka. I sobie zakładamy ping-ponga. Włączamy sobie wolny bieg. I co? I chyba tyle, także co? Nie wiem, czy mówiłem, czy nie. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i komentarz na tym kanale. I mam nadzieję, że będzie teraz częściej, ogólnie, że będą częściej filmy. Nie tak rzadko jak teraz. W sensie teraz nie było około 2 miesiące filmu i mam zamiar nagrywać teraz raz w tygodniu przynajmniej. Także co? Myślę, że się będzie, znaczy myślę. Mam nadzieję, że będą ciekawe te filmy i w sumie tyle. Także co, widzimy się chyba za chwilkę. Ja stwierdziłem sobie, że przejadę sobie na staw, dlatego że na Wisłoce praktycznie nie brało w ogóle i stwierdziłem, że sobie przejadę na staw. Jestem teraz na stawie numer 1 w Męciszu i co? I będę chciał sobie zarzucić tak samo, tylko że inna zanęta. Teraz będzie truskawka. Założyliśmy truskawkę i co? I chyba sobie zarzucamy, także co? Ja sobie przekierowuję kamerę na wędki. Mniej więcej w takim miejscu. I sobie zarzucamy. A, jakbym jeszcze pokażę wam jakie wędki w ogóle. Znaczy, jakie wędki. Jakie wędki dzisiaj mam ze sobą, w sensie na jakie wędki łowię. Już wam pokażę. Tylko sobie kamerę wezmę ze statywu. A łowimy sobie dzisiaj na Konger Spirado Carp 3,60 metra. Na kołowrotku Okumę. I co? I to jest zestaw na suma, hak sumowy ze stalką i koszyczkiem 70-gramowym. I druga wędka to jest Co to jest w ogóle? A, Furora, 3K. I to jest też chyba Konger, tak? Nie wiem dokładnie, ale chyba Konger, nie. Sorry, Mikado, bo jest nawet logo Mikado, także sorry, Mikado. Furora 3K, 3 karp, 3,60 metra. Na kołowrotku Okuma. Kołowrotek to jest chyba 5000K. I tutaj jest typowo gruntowy zestaw. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Koszyk z zanętą, też waniliową, sorry, truskawkową. I tu jest kulka biały robak i glizdy, tak samo jak i na znaczy glizdy, rasówki w sumie. I na haku sumowym też są rasówki, także to ja daję sobie kamerę na statyw i sobie zarzucamy. Ogólnie sorry, jak mówię niewyraźnie, bo możecie mnie słychać, może mnie słychać niewyraźnie. I co? I sobie teraz zarzucamy. Pierwsza wędka poleci typowo do suma. Troszkę sobie poluźnia. Szpula. I co? I sobie zarzucamy. Ten zestaw poleciał na wprost. Teraz sobie zakładamy na podpórki. Ogólnie dzisiaj jest straszny wiatr. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Zakładamy sobie ping-ponga. A przedtem włączamy sobie wolny bieg w ogóle. Także troszkę sobie ściągniemy.
I teraz sobie zarzucamy drugą wędkę. Ta poleci chyba też tak mniej więcej delikatnym takim łukiem. I co? I sobie zarzucamy. Mniej więcej w takim kierunku. Delikatnie sobie ściągniemy. Założymy sobie na podpórkę. Na drugą podpórkę. Włączymy sobie wolny bieg. Włączymy sobie sygnalizator. Zapniemy sobie ping-ponga. I chyba tyle, także co? Widzimy się prawdopodobnie za chwilkę, dlatego żeby was nie zanudzać. I tyle w sumie. Także co, widzimy się prawdopodobnie za chwilkę. Także co, będziemy sobie składać, zwijać z no, wędki. Założymy sobie zanęty, może jakieś rasówki, zobaczymy zaraz. I sobie zarzucimy. Także co, teraz sobie zwijemy. Pierwszą wędkę koger. Jakieś zaczepy. O, puściło. Nie, jeszcze nie. No nie, idzie. Myślałem, że jest jakiś zaczep, ale nie mam. Kurczę, strasznie ciężko idzie. Pewnie zielsko jakieś idzie. No właśnie, idzie. Będzie się zawalić takie zielsko. Ściągamy.
I w ogóle to hak obgryzł całkowicie. I co? I zanęty sobie nakładamy. I zanęty i rasówek. Także co, rasówki sobie najpierw założymy. Aż 5 rasówek na hak. Dobra, już jest. Zanęta też jest nabita. No i co? Zarzucamy sobie. Mniej więcej w takim samym kierunku. Troszkę sobie ściągniemy. Dobra. I zakładamy sobie na podpórkę. Zakładamy sobie ping-ponga. Zakładamy sobie ping-ponga i zwijamy sobie drugą wędkę. O, też zasiadł. O, idzie. Dobra.
Co jest? Obżarło i kulka, i te rasówki. Dobra, nic się nie dzieje. Zakładamy sobie zanętę i rasówki i coś na haczyk. Chyba tą samą kulkę, co była. Dobra. Ja sobie to zielsko muszę wyciągnąć z koszyka. A sobie tutaj damy może jakieś glistę albo glistę później założymy sobie. Ze 4, ze 3. Takie większe. Żeby jakiś się może okoń skusił. Albo jakiś amur. Chociaż amur jest roślinożerny. Ale to może się jakiś rybka skusi. Albo karaś jakiś większy. Dobra, także glisty są założone i zanętę sobie założymy. Zanęta, tak jak mówiłem, jest truskawkowa. Chyba tak, dobrze mówiłem, truskawkowa. I nabyliśmy sobie zanętę i sobie teraz zarzucimy. Mniej więcej w takim samym kierunku. Chyba się coś poginęło. Tutaj. O, jeszcze tak. Troszkę daleko poleciało. Troszkę sobie zmienimy. Kurczę. Dobra. I zakładamy sobie do podpórki. Włączamy sobie wolny bieg. Zakładamy sobie ping-ponga.
Wolnego biegu nie włączyłem. Co? I pewnie już będziemy się widzieć już przy końcu filmu, dlatego że się robi późno bardzo. To się bardzo późno. No i tak późno, ale za niedługo będę jechał do domu, także co? Widzimy się najprawdopodobniej chyba za chwilę, także co? Albo już przy końcu, albo jeszcze zobaczymy. Także co, widzimy się prawdopodobnie za chwilkę. Także tak, ja sobie jedną wędkę zwinę tą na sumę co jest i założę sobie wzdręgę, bo taki pan mi dał, wzdręgę na haczyk, jak to mówił, tak to mówił, wymiarową, żeby nie było, że wzdręga niewymiarowa, niewymiarowa, a jest wymiarowa, ma 16,5 cm i sobie założymy ją na hak. Także co, zwijamy sobie wędkę jedną. Kurde, jakie to szefy. Nie, zielsko jakieś. Także co, to sobie damy, tak. Zielsko sobie, znaczy te glony sobie ściągniemy. I sobie założymy wzdręgę. Jakby to były drastyczne, znaczy będą drastyczne sceny, to proszę opuścić ten film albo pominąć. I chyba tyle w sumie. Także co, zakładamy sobie wzdręgę na hak. Kurde, przewziął problem. Pełny łysek, ale to się nic nie dzieje. I sobie weźmiemy, zarzucimy.
Wzdręga już jest na haczyku. Haczyku, jak to mówi, tak mówił. I sobie zarzucimy. Może się coś złapie, zobaczymy. Także zakładamy sobie na podpórki. Włączamy sobie od razu wolny bieg. Zakładamy sobie ping-ponga. I co? I chyba widzimy się już przy albo braniu, albo przy końcu filmu po prostu. Także co? Widzimy się najprawdopodobniej za chwilkę. Ja już będę kończył ten film i zwinąłem sobie już wędki, spakowałem. I co? Dziękuję za oglądanie. Zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz na tym kanale. I co? I prawdopodobnie widzimy się już w następnych filmach. Także co? Cześć!